Cześć, tutaj GajduSKc i witam was w czwartym odcinku z kariery Legii w FIFA 21. Jak już możecie sobie zobaczyć na samym początku, poza kamerą ściągnąłem sobie Kamila Piątkowskiego, dlatego że sprzedaliśmy i Astiza, i Jędrzejczyka. Tutaj wam pokażę jeszcze w historii transferów mój klub, więc sprzedaliśmy Astiza do Hibernian i sprzedaliśmy Jędrzejczyka do Feyenoordu za 2600, a ściągnęliśmy Piątkowskiego za 1 900 000 plus Luis Roca. Dlatego, że jakbym nie wrzucił Luisa Roki, no to zapłacilibyśmy prawie 3 miliony za niego. Więc dobra, no ogólnie w budżecie jeszcze mamy około 2 miliony. Tutaj sobie jeszcze go zwiększę, płacę sobie zmniejszę troszeczkę. No 82, 18, 11 tysięcy wynagrodzenia nam wystarczy, mamy 2 miliony 300, więc może jeszcze jakiegoś zawodnika by się udało ściągnąć. Ale w dzisiejszym odcinku my będziemy sobie grać w Ekstraklasie, tak mi się wydaje. Tak, więc tylko będą mecze w Ekstraklasie. Najpierw mamy Stal Mielec, następnie mamy Pogoń Szczecin z Rakowem. Tak, i na sam koniec sobie zagramy mecz z Jagiellonią. W tej Fifie chyba będę robił 4 odcinki, 4 mecze na odcinek, dlatego że wszystkie mecze, no tak de facto będę zaczynał od symulacji, albo większość z nich, i po prostu w takich ważnych szansach będę po prostu wtedy wskakiwał. Więc to będą takie mecze i symulowane, i grane, dwa w jednym. I po prostu chyba w następnym sezonie, jak już może będziemy awansować do nie Ekstraklasy, do Ligi Mistrzów, no to wtedy będę też niektóre mecze grał od początku. Ale póki co, no tak wygląda nasz terminarz, więc możemy przechodzić do meczu ze Stalą. I przy symulacji wam powiem, jak będzie wyglądał skład na ten mecz. A wy w międzyczasie zostawcie lajka, zostawcie też subskrypcję, no i zapraszam na odcinek. Dobra, zaczynamy już, 5 minut minęło, no i już mamy atak, ale Kante był na spalonym. Więc teraz po raz kolejny Stal Mielec z szansą, no i było bardzo blisko, Boruc chyba obronił, dlatego że Stal Mielec ma rzut rożny. No ale szczerze to mam mały szok, że Stal Mielec nas tak atakuje. Boruc z kolejną interwencją, kolejny rzut rożny dla Stali Mielec. No i w naszej grze musi się coś zmienić, dlatego że póki co Stal Mielec tutaj dominuje.
Dobra, Wieteska zabrał piłkę. I od razu piłka do Luquinhasa, ale po raz kolejny na spalonym. Druga nasza akcja i drugi raz spalony. Jeszcze Luquinhas na lewym skrzydle. Luquinhas, czy będzie wrzutka, czy będzie próbował strzelać? Mamy rzut rożny teraz. Dobra, wskakujemy do meczu, bo trzeba wygrać prowadzenie. No nie wiem, czy tam był faul, czy spalony, czy co? No już widać, że pobudzona Legia w drugiej części spotkania. Wskakujemy teraz. Antolić, nie wiem, czy będzie uderzał. No nie, to było wysokie podanie do Luquinhasa. Nie będziemy mieć po raz kolejny rzut rożny. Wszołek nie jest aż taki szybki z piłką. Zbyt dobrze to nie wyszło. Jeszcze piłka do Walencji. Walencja będzie oddawał strzał. Jeszcze piłka spadła pod jego nogi. Ale Bodzioch świetnie zablokował ten strzał. Coś z tą Legią zrobić. Boruc, dobra interwencja. Do Kapustki, ale tam się nic nie udało. Nie ma spalonego. Jakim cudem Urbańczyk był w stanie się przedrzeć. Jeszcze Boruc, dobra interwencja. No jakimś cudem nie ma gola dla Stali Mielec. Jeszcze raz Urbańczyk. Bardzo delikatny strzał, ale przechodzi tuż obok bramki piłka, więc dużo szczęścia dla nas. Antolić do Kapustki. Kapustka do Rosołka. Czy Maciek nas uratuje? Tak jest! Jest 1-0 dla Legii w 87 minucie meczu. Maciek Rosołek strzela pierwszego gola w tym sezonie. No i nas ratuje przeciwko Stali Mielec w ostatnich tak de facto minutach meczu. Jeszcze teraz Stal Mielec próbuje jedną szansę mieć, ale Legia zatrzymuje ich. Ostatecznie my oddaliśmy 5 strzałów, mieliśmy 3 okazje. Stal Mielec oddało 6 strzałów, mieli 5 okazji. Troszeczkę lepiej, troszeczkę większe mieli posiadanie piłki od nas, no ale ostatecznie my wygrywamy i my zgarniamy 3 punkty. Tak prezentują się obydwa składy. Ja sobie wybrałem wszystkich, którzy byli na maksa wypoczęci. Nasz skład nie przeważa zbyt bardzo nad składem Pogoni, tym bardziej, że oni teraz mają Kucharczyka. Kante po raz kolejny będzie na szpicy, zanim tym razem będzie Kapustka w pierwszym składzie, Luquinhas znowu na lewej stronie, Walencja znowu po prawej. Możemy sobie przejść do symulacji meczu. Jesteśmy u siebie na stadionie Wojska Polskiego i możemy powoli zaczynać ten mecz.
Dobra, i po raz kolejny zaczynamy spotkanie, gdzie nasz przeciwnik przeważa więcej. No i w tym momencie, jeżeli chodzi o statystyki, w sumie jest wyrównane, posiadanie piłki jest wyrównane w miarę. Pierwsza tak de facto groźna akcja Pogoni, nadal są przy piłce, ale Wieteska teraz świetnie w obronie. No i wychodzimy już z kontrą. No ale Juranowicz nie mógł dojść do podania Kapustki. Było ono po prostu za mocne. No i kolejna groźna akcja Pogoni Szczecin. Czy teraz będzie wrzutka w pole karne? Dalej wiszą nad naszym polem karnym, ale Wieteska czujny. No teraz świetna piłka do Likiniasa. Kapustka chyba strzelał, ale Zech zablokuje tę piłkę. Dobra, kolejna groźna sytuacja Pogoni. W końcu oddali strzał na naszą bramkę. Kapustka, teraz piłka do Kante. Kante poczeka sobie na Gwiję, ale jednak ta piłka poszła do Liquiniasa. Liquinias do Gwii. Gwija. Jeszcze próbował podać tam do Kante. Niech mi się tutaj moi piłkarze pokażą do gry. Piłka do Kante. Kante uwolnił się od obrońcy Pogoni. Jest strzał. Jeszcze Kapustka, który był w polu karnym. Dobija tą piłkę, no i mamy 1-0 dla Legii. No i koniec spotkania, wygrywamy po raz kolejny 1-0, więc no musimy troszeczkę się poprawić, jeżeli chodzi o to. Ale oczywiście no większość meczy była symulowana, więc od razu jak ja wszedłem, Kante uderzył, bramkarz obronił, Kapustka dobił, więc mamy 3 punkty, zgarniamy 3 punkty, no i idziemy do kolejnego meczu. Dobra, więc przechodzimy do kolejnego spotkania, tym razem spotkania z Rakowem. Tak prezentują się obydwa zespoły. Tym razem u nas na szpicy Szczepański, pomoc tak de facto się nie zmieniła, oprócz Makowskiego, który wchodzi za Gwiję. Dobra, w końcu się Legia obudziła, w końcu atakujemy, no i teraz może będziemy mieć w końcu dobrą okazję. Jest piłka do Kapustki, ja sobie wskakuję do meczu i może będzie 1-0. Niestety nasz strzał został zablokowany przez Petraska. Cholewiak już mi się pokazuje do gry. Makowski też świetnie, świetna piłka od Cholewiaka, no i Makowski ciśnie do przodu.
Makowski ze strzałem! Szumski broni. Makowski świetnie do Likiniasa. Luquinhas uciekł jednemu obrońcy. No i jest faulowany w polu karnym przez kapitana Rakowa. Luquinhas jest wybrany na strzelca, na wykonawcę rzutu karnego, ale ja sobie zmienię wykonawcę na Kapustkę. Idziemy w prawy dolny róg, bardziej to było w środek. Ale udaje się, Kapustka z drugim golem w Ekstraklasie po powrocie z Leicester. No i już dobra sytuacja Rakowa, no i tak szybko, tak szybko Raków wyrównał. Stolarski próbował zablokować, próbował zatrzymać ich akcję. Spróbuję to zrobić też Piątkowski, ale zepsułem kompletnie. Tak dobrze Raków gra, no i Boruc. No ale teraz złe podanie z mojej strony. To było chyba podanie Wieteski, no i jest już doliczony czas, chyba się zakończy mecz 1-1. No i potem już historia. Zgarniamy tylko jeden punkt z Częstochowy. No i póki co Raków i Legia na tym samym poziomie punktowym. Jest mały niedosyt, no ale musimy się skupić na następnym meczu. Dobra, dostaliśmy pierwszą ofertę prowadzenia kadry. Jest to kadra Chin. Jest to no, ciekawa oferta, ale postanowię sobie ją odrzucić. Pierwsze pytanie, które dostaliśmy w konferencji prasowej, to czy Najman tym razem zadebiutuje? Powiem, że dowiedzie swojej wartości i chyba go wystawię w końcu, żeby zagrał. Chcę zobaczyć, jak się spisze. Drugie pytanie, czy Slisz wypełni powstałą lukę po Andre Martinsie? Tak, no on i tak już był w podstawowym składzie, więc teraz jego pozycja jeszcze jest mocniejsza, można powiedzieć. I ostatnie pytanie, macie nadzieję przedłużyć serię meczów bez porażki? I odpowiem, że nie wolę mieszać się w takie gierki, dlatego że no, seria tak de facto mnie nie interesuje, interesuje mnie tylko mistrzostwo, no bo to jest numer jeden, cel numer jeden w Warszawie. Dobra, jesteśmy już przy kolejnym meczu, tym razem przeciwko Jagiellonii. No i patrząc na ich skład, naprawdę fajnie on wygląda. I patrząc jeszcze na nasz skład, mamy debiut Najmana. Do tego w defensywnej pomocy wrzuciłem Gwiję, na lewą obronę wrzuciłem Mladenovicia, na prawą Wesowicia, więc przechodzimy do symulacji meczu i mam nadzieję, że Legia tym razem się naprawdę dobrze zaprezentuje przeciwko Jagiellonii. To wymiana Gwija, teraz będzie szansa dla Luquinhasa.
Ja tą piłkę podam do Kapustki. Kapustka do Walencji. Walencja do Wesowicia. Wesowić. Była piłka do Najmana, ale jeszcze my mamy piłkę przy sobie. Patrzcie, ile miejsca ma Kapustka. Kapustka obróci się, strzał, ale Steinbors broni. Tutaj z dystansu w FIFA 21 strasznie ciężko jest strzelić gola, dlatego że bardzo łatwo obrona blokuje strzały, ale teraz świetna akcja zespołowa Legii, no i Gwija zdobywa pierwszą bramkę w sezonie. Już wiem, kto atakował Kapustkę z wślizgiem, był to Augustyn. Pulić. Źle. Mladenović w obronie, no i jest 1-1 w 67 minucie. No i Pulić, kolejna okazja dla nich. Żadnego światełka w tunelu, żeby ta sytuacja nasza się zmieniła. Ale jeszcze może teraz dobra piłka do Walencji, będzie sytuacja sam na sam. Walencja z wykończeniem Steinbors broni, no nie wierzę w to. No i niestety, nawet u siebie nasi kibice nam nie pomogli. Jagiellonia po prostu dużo lepsza od nas w tym spotkaniu. Dobra, więc to by było na tyle w tym odcinku. Dzięki wielkie za oglądanie. Jeżeli wam się podobało, zostawcie lajka, zostawcie też subskrypcję i kliknijcie dzwoneczek, żeby zobaczyć, żeby dostać powiadomienie, kiedy będzie kolejny odcinek z Legii. A na pewno, tak jak powiedziałem, minimum będzie 3 sezony z kariery Legii. Więc jeszcze raz, jeżeli wam się podobało, super, mam taką nadzieję, no bo fajnie jest czytać wasze komentarze, więc zostawcie lajka, zostawcie też subskrypcję, piszcie jakieś komentarze, piszcie zawodników, których polecacie. Ja się z wami widzę za niedługo. Do zobaczyska. Cześć!